Hej, siemanko, słuchajcie, witam was. Ogólnie długo się musiałam zastanawiać, czy nagrywać ten odcinek, czy nie. Łącznie to myślę, że ze 2 minuty, czyli jakieś 115 sekund. Ale stwierdziłam, że to jest jednak genialny pomysł. No jak widzicie, pokończyły mi się jakieś zapasy drewna. Jedyne co mam to to tutaj, a nie jest to już zbytnio dużo, bo już też stąd zaczęłam brać, zobaczcie. Tu od góry też, już nawet tak szczerze szczury nie mają gdzie siedzieć i zamiast siedzieć w drzewie, to włażą mi w kostki i wyżerają owiec. To mi się nie podoba. Dlatego też dzisiaj wykorzystamy sytuację, iż Dziejuszki oraz Jarka tutaj chyba nie ma w pobliżu, bo gdzieś wyruszyli. I wpadłam na taki pomysł, słuchajcie, że ruszymy do lasu. W sumie to troszkę kłamię, bo w lesie już byłam, drzewka powycinałam, mianowicie mam na myśli lasek Dziejusia. Słuchajcie, każdy kradnie z jego lasu, to co? Ja nie będę kradła. No i sytuacja wygląda tak, że no widzicie, piłę już w kieszeni noszę. Mało tego, byłam też u Heniutka, u Henia naszego Bożego ze wsi, który tam udaje, że mnie niby nie lubi. I pożyczyłam, zobaczcie jaką machinę. Przyczepa kłonicowa z HDS-iakiem, z wysięgnikiem, automatyczny załadunek, słuchajcie, ręczny. Siadasz, wajcho machasz i ładujesz. Jeszcze nie wiem jak to obsługiwać, ale razem, słuchaj, we dwójkę damy radę. Jedna rzecz tylko, znaczy fakt faktem pożyczyłam ten przedmiot, bo zamierzam go oddać, z tym, że nie wiem, czy pożyczką można nazwać fakt, gdy Heniek nic o tym nie wie, więc mówcie na to jak chcecie, ja na to mówię pożyczka. Dobra, sprawdzałam tylko, czy oświetlenie działa. No i kolejna rzecz, myślę, że 30 już rozgrzana, tak zostawiłam ją na spokojnych obrotach, żeby można było ją podpiąć. No i w lasku, słuchajcie, proszę ja was bardzo serdecznie. Pocięłam sobie takie ładne sosenki, najładniejsze powybierałam. W sensie cięłam wszystkie jak leciało. Ale te najładniejsze pocięłam na takie kawałeczki w miarę równiutkie. Myślę, że wręcz idealne, bo jakieś czuby czy coś, to tam wiadomo wywalałam, a te najładniejsze takie, wiecie, z odziema, jak to mówią, pozostawiałam sobie. No raczej kable, czy ja tu podepnę o te 30 kable? No ale dobra, ja będę mogła to obsługiwać normalnie. No powiedzmy, że tak jakoś. Ty, nie jest to takie proste, trudne jak ja teraz patrzę. No i co, bierzesz tak? No i na luzie, o. I można sobie... No kurczę, trudniejszymi w życiu rzeczami się operowało. Dobra, bierzemy 30 oczywiście.
Wyruszamy tam w lasek. Stwierdziłam, że właśnie wezmę taką kłonicówkę, bo widziałam, że Heniek se nową kupił. Jeszcze nie, szczerze mówię, nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem, ile on tam razy jej używał, ale myślę, że sporadycznie. Dlatego se pożyczyłam, on tam, nie wiem, pojechał do kościoła czy co. I myślę, że się wyrobię, zanim on wróci, to mu oddam, nawet nie zobaczy. Najwyżej już się poświęcę i słuchajcie, to umyję. A Dziejuś, nawet jakbym się go zapytała, to myślę, żeby się nie obraził, że drzewo z jego lasu biorę, ale po co się pytać, po co mu tam zaprzątać głowę, to jest jedna sprawa. Jeszcze o czymś miałam wam wspominać, ale nie pamiętam. No, w każdym razie wracając do tematu drzew, drzewa są pocięte, te ładne są posegregowane, na kupkę ułożone, bo tak jak mówiłam, no zastanawiałam się, czy ten odcinek nagrywać, czy wy jesteście konfiturki, czy nie, bo nie wiedziała, czy właśnie wy mnie podkonfidencicie, ale stwierdziłam, że konfidenty mnie nie oglądają, więc raczej mogę być spokojna, jeśli chodzi o temat podpierdzielenia mnie, że tak powiem, do instancji wyższych typu Jaruś Dziejuś. No i postanowiłam nagrać. Dobra, czekajcie, teraz to było, żebym ja nie zabłądziła, bo ja oczywiście wzięłam to, powycinałam, nie z brzega, żeby nie zobaczył, jak gdzieś tam będzie się hajdał tu po okolicach, tylko oczywiście ze środka lasu. Szczerze mówię, to nawet nie wiem, czy to już las Dziejusia, czy kogoś innego. Tu mnie się drzewa podobały, to tu je żem wycięła. Dobra, i czekajcie, jak tu się ustawić, może tak, żeby w miarę równo było, może jakoś tak. Dobra, o tak, ja teraz, nie! Ursus musi być odpalony chyba. No i zobaczcie, ja ogólnie tutaj pocięłam te drzewka, ale one mi się nie podobały, a zresztą już było za dużo. I one tak zostaną, tak sobie doleżały, niech dojrzeją i w ogóle trochę za daleko się chyba ustawiłam, muszę podjechać. No, a tutaj sobie poukładałam te gotowce już. One tam mają albo 5, albo 6 metrów. Ja chodziłam z metrówką i se rozmierzałam, ale już teraz nie pamiętam. 6 metrów chyba, no, bo piątka to była taka załysa, to se wzięła szóstkę. Dobra, i teraz tak. O, to będzie ideolo. I teraz wsiądźmy sobie na kłonicówkę, tylko ją jakoś rozłożyć by się przydało. Tylko żebym ja wiedziała, jak to się rozkłada pieruństwo. Te podstopnice bym chciała... A, w dupie z tymi podstopnicami. Dobra, i... Aha, i nie sięgnę. Dobra, trzeba podjechać. Widzicie, ja nie wprawiona do obsługi takiego gówna, że tak powiem. No i dobra, i teraz załóżmy, że chcę wziąć sobie to. Aha. I dobra, i na przykład o w ten sposób. Dobra, aha, czyli nie w tą stronę. Aha, okej. Tak się da. Nie. Kurde, ale gówno.
Dobra, czyli muszę wziąć, że tak powiem, w ten sposób. Kurczę, ale gówno. Okej, czyli za chwilę połamę tą przyczepę. Chyba trochę źle to wzięłam. Dobra, widzowie, ten kawałek jest akurat popsuty. Czekajcie, jak to rozłożyć te dziadostwo? A, w ten sposób. Dobra, teraz będzie stabilniej. Czyli ja muszę inaczej to w ogóle brać, ja patrzę. To nie można, że tak powiem, chwycić sobie za sam łeb. Tylko to trzeba z głową. Nie, bo ja muszę w ogóle podjechać. O, tak musi być. A to niech idzie. Przepraszam was, trochę byłam za silna przez chwilę. Nie, to o, tak. O! Czyżby pierwszy raz w życiu mi się coś udało? Dobra. Teraz tu. Dobra. O tak. I teraz czekaj. Siup do siebie, do siebie. O tak te, o, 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 o. O. Dobra. Ej, ale mi to genialnie wyszło. Dobra, i teraz... O, szybko paskiem zapiąć, żeby nie uciekło dziadostwo, ale to genialnie załadowałem. No myślę, że jeszcze ze 2 godziny i naładuję ze 3 bale takie. Dobra, i teraz... O, już ja powoli ogarniam obsługę. Dobra, i teraz tak, kurde, Heniek jakby się dowiedział, to by mnie pewnie zatrudnił. Na stałe do siebie, na prace drzewne. Dobra, dobra, do dołu, cyk, zacisk, dwie naraz, dwie naraz. Ale emocje jak na grzybobraniu. Kurde, ale te ramię wytrzyma? To drewno szersze jak te ramię. Dobra, i teraz obrót, o kurczę, nie tak. O, obrót, obrót. I teraz tak, dół, do siebie, docisnąć, o, obrót, do góry, góra, góra. Kurde blade, o. Dół. I teraz otwieramy. Ja nie mogę, ale to idzie. Ale łatwizna. Dobra, siup. Kolejne, kolejne. Kurde, tak to jest inny w ogóle rodzaj kradnięcia drzewa. No tylko ten minus, że żeby zacząć kraść te drzewo, to trzeba też ukraść komuś maszynę do drzewa, ale to już trudno, to ja już jestem w tym dobra.
Oj, teraz tylko jedno się udało chycić. To nic, nie ma się co załamywać. Siup. Pyk. Obrót agresywny. Złamanie ramienia. Ogłuszenie Janiny. Siup. Otwieramy. Jo, kurde, bracie. Załadować ci przyczepę drzewem? Podstaw tylko ciągnik, słuchaj, daj na benzynkę, wyślij do 1 000 000 złotych, ja jestem u ciebie jutro. Oj, nie, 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 tu nie. Trochę. O, podniesiemy. Cyk. Opuścimy. Siup. Zacisk mocny. Góra. Kurczę, tylko jedno się udało. Trudno, dobra. Siu, ja. Zamach. Dobra, do boku, na przyczepkę, jep. Dobra, wyrównajmy. Kurde. Czasem wajcha się zacina, wiecie? Ten, kto robił na kłonicówce z HDS-em, to wie, o czym mówię. Otwieramy. Kurde, jak to idzie. Bracie. Nie ma się czym przejmować. Ale wiecie co? Jedyne, czym się przejmuję, to jak Ursus se poradzi, kurde, z takim ładunkiem. Kurde, żebym pomyślała, to bym wzięła MTZ-a. Ale ja słyszałam, że tam w tym MTZ-cie coś tam gasło i w ogóle nie wiem, coś mi widzowie pisali, że Jarek tam dolewał coś, nie wiem już w każdym razie. Trochę się bałam może MTZ-em, ale też 30 dotankowałam. Dlatego chciałam 30, ale nie sądziłam może, że tu takie duże te bale wyjdą. Kurde blade. Oj, czekaj, tego lekko nasunę ręcznie już. O, może tak? Co, będzie dobrze, jak on tak będzie? Może... O! Tak by było ideolo. No i co, tu jeszcze parę wejdzie, nie? Dobra, to damy tak. Obrót. Ej, ale musicie przyznać, widzowie, musicie mi przyznać, że na HDS-ie robię wyśmienicie. Jak mało kto. A pomyślcie sobie, że to jest moja pierwsza próba. Ja przed odcinkiem nic HDS-em nie próbowałam nawet, szczerze powiem. A naprawdę idzie mi, słuchajcie, zgrabnie. Żeby tutaj też siebie jakoś nie przechwalać czy coś, ale powiem wam, że nie ma takiego drugiego, co by tak HDS-em operował bez doświadczenia. Choć muszę się przyznać, że jak chodziłam do zawodówki, to miałam lekcję na HDS-ie i takie przygotowania do egzaminu i w ogóle. Mimo że egzaminu na HDS-a tam żem nie zdawała, to trochę na HDS-ie żem się uczyła, no ale takim prawdziwym.
Dobra, puszczać. Ładnie, no pięknie. Pięknie się załadowało, tylko ja tu dociągnę może lekko. O. Wiecie, te kłody też nie są jakieś idealnie równe, dlatego to może tak wychodzi, jak wychodzi, ale nie jest najgorzej. Ja myślę, że jeszcze z jedną, dwie można tu doładować. To wiecie co, ja już to doładuję, bo tu odcinek leci. Na spokojnie to doładuję i do was wracam. No i nie wiem, zobaczcie, tak załadowałam, tu pozapinałam. Tylko nie wiem teraz, jak tego HDS-a ułożyć. Myślę, że jakoś może tak, żeby on tak swobodnie był, żeby mimo wszystko tam tym pasom troszkę pomagał, jakoś te drzewo stabilizował. Dobra, podnieśmy teraz te nóżki. O, no i chyba można tak to zostawić. No ale teraz pytanie. Czy trzydziestka z tym cholerstwem pójdzie? Jak to będzie szło? No dobra, zobaczmy. Kurde. Cholera jasna, dobra. Kurczę, tu jest pod górę, ja nie wiem, czy ona nie będzie pytała trochę. Ciężko jest, kurczę, jej. Ciężko ma. Trzydziestka full opór daje gaz, ale dusi ją, dławi. Uhuhu. Dobra, musimy tu nawrócić. Patrzcie, że koła się, kurczę, podnoszą. Ało, ja tu mam jakąś kamerę, zobaczcie, w tej kłonicówce jeszcze. No dobra, ale zobaczcie. Normalnie mieli. Kurde blade. O! O kurde. Nie no, żeby nie połamać jej, kurczę, zaraz. Patrzcie, tu się przednie koła unoszą, że nie chcą skręcić. Ja pierdzielę, dobra. Nie wjedziemy tam pod górę, to nie ma szansy nawet. Bo ją podnosi w cholerę. Dobra, to zjedźmy jakoś tu tylko, żeby wyrobić teraz. O, nie, hamuj, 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 hamuj. Kurde. Nie, ja za duże dałam te kłody, ją przeważa ją. Przenosi ją. Ja pierdzielę. Ale się wdiabliłam tu na ten. Gdzie to jest? A, tu jest, dobra, to przejechałam już, okej. Ja nie mogę, dobra. Ty, no nie, to jest za duży ciężar. To jest za duży ciężar dla niej. Ja pierdzielę. Patrz, patrz, unosi ją. Daję gazu, to się przód podnosi. Kurde, mogłem wziąć coś z obciążnikiem. Czekaj, dobra. O, tu pod górkę to może jakoś wykręcimy? Dawaj.
Kurczę. O, dobra, idzie. Idzie, idzie, idzie. Cholera jasna. O, kurde blade. Powoli, musimy powoli, bo tak to ją gnie. Dobra, o, na prosto teraz. I opór, opór, dziadowie. Dawaj go, cholera. Ja nie mogę. No jedź, cholera jasna. 130. No kurczę, no ale co tu tam jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 kłód tam sześciometrowych. Bez przesady, ile to tam może ważyć? 30 ton. Też bez przesady, żeby sobie... Co ona nie chce? Też bez przesady, żeby trzyjecha sobie nie dała rady. Ej, czemu nie idź? O cholera, się kopie. No dawaj. Trzydziecha, ty mnie nie zawodź. Dawaj, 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 dawaj. O, dobra. No i bez problemu, kurde. Na prostej od razu i... Kurde. Dobra, czekaj, tędy wyjedziemy. O, tędy bez problemu wyjedziemy. O, i z górki to idzie. Z górki idzie, bo wiecie, jej nie przeważa, co nie? Aha, i pod górę se możesz teraz. No kurczę, blano, ona się nie chce na obrota w ogóle wkręcić. Pod górę. No, dawaj, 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 dawaj. Patrz, no, mieli się, mieli się. No dawaj, trzydziecha. Kurde blade. Jeszcze kawalątek, kochanieńka. No jeszcze, jeszcze, tylko nie wiem, kurczę, tą drogą to ja w lichym miejscu chyba wyjadę. Albo patrz, nie wciągnie. Nie wciągnie, dobra. Zawrotka. Zawrotka, bo nie ma szansy tutaj. Dobra, to ja szybko nawrócę, tylko teraz czy ja tam pod górę wciągnę? No trudno, jak nie dam rady, to trzeba będzie trochę tego drzewa zwalić stąd. Może rzeczywiście za dużo na tą kłonicówkę żem dała. No i teraz z tego są takie efekty. No ale tu lepiej idzie, lepiej idzie. No by tylko się nie zatrzymała, ale już ja widzę, obroty spadają. Aha, i koniec. No proszę. Ty, a żebym ja wzięła rozpęd? Czekaj, na wsteku. Tam spod góry, wiecie. Wjadę na wsteku pod górę ile mogę.
I teraz rozpęd tam i najwyżej pojadę w prawo, tam za ambonę, żeby wyjechać w stronę drogi. Wiecie, o co chodzi? O, dobra, dawaj jeszcze, jeszcze każdy centymetr się liczy. O, i teraz buta. Dawaj, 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 dawaj. Szybko, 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 szybko. No a żeby tam może jakoś w pole? Kurde blade. Za ciężko. Trochę za ciężko, żebym się wpieprzyła tu niepotrzebnie. Dobra, jakoś tędy jakoś objadę może. Wiecie, póki było z górki, to jakoś szło. A tu już w terenie jest ciężko, bo trzydziestka nie dość, że się kopie, to jeszcze i mocy jej brakuje. Dobra, tędy jakoś objadę, krzaczkami. No dalej, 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 jeszcze kawałek będzie droga. Dawaj, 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 zobaczcie, udało mi się przez te chaszcze tu jakoś się przedostałam, ale ledwo idzie. Skurczybyk, ledwo co. Dobra, ale już blisko asfaltówki. Na asfaltówce to będzie szła jak zła. Kurczę blade. Będzie tylko jeden chrobot będzie, słuchajcie, ja wam gadam. No, redukcja i gazu i bieg szosowy w 30. Gazu, kurczę blade. Tak jest, o. Słuchaj, proszę ja ciebie. Idzie tylko nie pyta. O, pyk. I redukcja. I gaz, i opór. O kurczę, ale się łebem uderzyłem. A, kurde, wydawało mi się, że coś chrobotnęło, ale nie jestem pewna. Czekajcie, ja to sprawdzę. Ech, ale wszystko raczej gites jest. O kurczę, nie. Nie, zobaczcie, przednia ośka mi się trochę wykrzywiła. O kurde, i tu się wypięło, zobaczcie. Ej, no to lipa trochę się odwaliła. Zobaczcie, wypiął mi się ten od skręcania. No ale trudno, to później się tam weźmie do warsztaciku i ten. Dobra, wsiadamy. Ale czekaj. Nie. Kurde, koło mi tu z piasty wyrwało. Koło mi się Czekaj, ja będę mogła jechać? Ty, no jakoś idzie. Ale ściąga strasznie. Ty, ściąga mnie, do lewej mnie ściąga. Przez to, że mam tutaj ten wypięty. O kurcie. No i wiedziałam, że ten pomysł się zakończy aferą. Tak jest zawsze. Patrz, jak ściąga, cholera. Przez te koło. Kurde.
Ej, nie! Cholera, ja muszę... Przecież... Oj! Gdzie już z tym? Z Jarkiem się nie mogą dowiedzieć przecież o tym. Ja muszę jakoś ukryć ten ciągnik. O kurde, wyciągnęło mnie na pole. Przecież te koło to orać teraz może równie dobrze. Ja muszę ukryć przed nimi ten... O, to co się stało? Oni nie mogą się dowiedzieć, bo przecież wtedy wyjdzie na jaw nie dość, żem zajumała drzewo, to jeszcze, że przyczepę kłonicowo, że mu kradła. Ja pierdzielę. Ja wiem, co zrobię. Trzeba Ursusa schować. Trzeba go schować. Ja go muszę gdzieś tu ukryć. I jego się zastawi ciukami albo belami, czymkolwiek, dobra? On tu zostaje. Widzowie, ja muszę jakoś naprostować tą aferę. Ja wam dziękuję za oglądanie, dla mnie to już za dużo.